Po prostu tylko ta, nie? Jak się, wiesz, wibało to i pękła śruba.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na kanale kolejny samochód. Wczoraj dostarczony lawetą. Auto znajomego. Poczekajcie, pan Jasiek dmucha, zawsze jak nagrywamy. Auto trafiło na lawecie i tutaj znajomy mówi, że jechał gdzieś tam drogą jakąś taką kamienistą, myślał, że coś odskoczyło i nagle stracił wspomaganie. Tutaj, wiedząc, jaki ma samochód, mieliśmy już takie przypadki. Tutaj może Sebastian pokaże, o co tutaj chodzi dokładnie.
O śruby, które mocują silnik wspomagania.
Tutaj pokażę może, gdzie te śruby mocują i co tutaj się dzieje.
Te śruby przechodzą tu. To są trzy śruby. One trzymają ten silnik, bo tutaj jest napędzany przez pasek.
Z wałka. A pasek tam jest?
Tam jest taki pasek wąski i ten silnik napędza przekładnię.
Mhm.
Problem jest taki, że te śruby są aluminiowe. Jest akcja serwisowa, bo już mieliśmy przypadek, że BMW zrobiło to za darmo i po prostu wymieniają te śruby, jeżeli tutaj nic nie zostało uszkodzone, to wymieniają te śruby na stalowe, bo te śruby po prostu pękają. Tu widać, że dwie śruby już były pęknięte, one wyleciały, widać, że to jest stare pęknięcie, trzymało się widocznie tylko na jednej śrubie. Pękła ostatnia śruba, silnik od wspomagania wypadł i teraz zadzwonimy do ASO BMW i zapytamy, czy wezmą to na klatę.
Dokładnie, bo tutaj pomimo, że auto jest już po gwarancji, to
Tak, to akcja serwisowa powinna to obejmować.
i tutaj w jednym z przypadków jeden z naszych klientów też tutaj nie wzięliśmy się za naprawienie tego, za wymienienie, tylko pierwsze co zadzwoniliśmy do ASO. ASO kazało przywieźć samochód do siebie i po weryfikacji faktycznie uznali tą usterkę jako akcję serwisową, która nie była wcześniej poprawiona, te śruby nie były wymienione, także tutaj mam nadzieję, że z tym klientem też się uda, że my tylko tutaj sprawdziliśmy, co się stało. Tutaj wyślemy numer nadwozia do ASO i sprawdzimy, czy faktycznie auto przyjmą i usuną tą usterkę. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.